Siema ludzie, z tej strony, jak wiecie, Karolek dziewięćdziesiąt pięć. Jest już strasznie późno, bo połowa z was powinna już spać, nawet ja powinienem spać. Bo jutro sobota, najlepszy dzień tygodnia. Eee, no i to jest jedna okazja, w której mogę się wyspać. E, poza szkołą, bo oczywiście w dniach szkolnych nie ma szans, żebym pospał. Lekcje od siódmej do szesnastej praktycznie codziennie. No nic, ja do was w sprawie konkursu, a więc mm, zwycięzcą don, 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 don pierwszego konkursu na layout. I nie myślcie, że w następnych konkursach będzie tak łatwo, że napiszecie, że chcecie wygrać, chcecie wziąć udział i tak dalej i, i będę was rozpatrzał. Nie, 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 moi kochani, to nie będzie tak łatwo. Dobra, zwycięzcą pierwszego konkursu na layout Karolka dziewięćdziesiąt pięć jest, uwaga, użytkownik użytkownik Dado dwadzieścia jeden S W. Wielkie brawa dla tego zawodnika. Aha, i jeszcze coś chciałem powiedzieć, ale to może za chwilę, bo, bo tu mi się kończy <laughs> nagrywanie rejestratorem dźwięku. Yy, a więc tak, a propos użytkownika, yy, użytkowniczki właściwie mister M dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście yy, wyniki były losowane przeze mnie i Sunowie, yy, jak pewnie mogliście się domyśleć, bo ostatnio dużo czasu mamy, żeby ze sobą spędzać. Właściwie tylko w weekendy. To jest takie jedyne spędzanie, yy, czasu wolnego ze sobą. Mm, a propos Emci, mm, droga użytkowniczko, no rozpatrzyliśmy cię oczywiście, tylko następnym razem troszkę szybciej napisz, bo już miałem gotowy algorytm tego, żeby mm, podać wszystkim wyniki, ale jednak tam ci gdzieś wsadziliśmy elegancko do, do tego e, głosowania. No i jak już e, wam mówiłem, mm, Dado dwadzieścia jeden S W wygrywa e, ten oto layout. E, może nie ten oto, bo chyba go tutaj nie pokażę wam. W każdym razie wiesz, jaki layout wygrywasz. E, napisz do mnie prywatną wiadomość. Mm. No i to by było właściwie na tyle. Co do następnych konkursów, yy, myślę, że odbywać się będą one co tydzień i w każdym będzie do wygrania coraz to nowy, yy, i zrobiony przeze mnie, yy, layout. Więc jeżeli tylko macie ochotę brać, yy, udział w moich konkursach, to bardzo proszę. Yy, tylko zasady następnego konkursu będą już troszeczkę inne. To nie będzie, yy, zwykłe powiedzenie ja też chcę wziąć udział. Będzie to na przykład napisanie jakiegoś ładnego wierszyka dla Karolka, czy też, y, jakiegoś fajnego tekstu, y, czy też jakiegoś ładnego obrazka, jeszcze nie wiem, co to może być. Y, no w każdym razie nie będzie to tak łatwe jak teraz. Mm, jeszcze raz gratuluję, y, użytkownikowi Dado dwadzieścia jeden S W i wszystkim, y, użytkownikom, którzy, y, którzy brali udział w tym głosowaniu. Y, a jeśli chodzi jeszcze o użytkownika mister Emcia, to w sumie niewiele brakło, żebyś, y, wygrała ten layout, powiem ci, bo <laughs> brakło dosłownie, y, trzy miejsca, bo robiłem to takim algorytmem, że, y, braliśmy wielokrotność jakiejś liczby, czyli powiedzmy dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć i robiliśmy z niej jakąś sumę lub też różnicę. No i wyszło jak wyszło. Wygrywa użytkownik Dado dwadzieścia jeden S W. To by było na tyle. Mm, żegnam się z wami. Jeszcze raz gratuluję wszystkim, dziękuję wszystkim. No, to do zobaczenia w następnych konkursach.